Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Witam się dzisiaj z wami z Mopiku Marwice przy drodze numer S3, troszeczkę głośnego. Ja wiem, że miały być jesienią, miał być remont naszej Eni, miały być przeróbki, ale no cóż, <laughs> nie wyszło, wiecie, no trzeba jeździć. Wyjechaliśmy dlatego, czekajcie, muszę odejść troszeczkę, żeby dzieci nie słyszały, bo robimy im dzisiaj niespodziankę. Jeżeli oglądacie też kanał Kiki Świat, wiecie, że Kamil zostawił przyczepę pod Poznaniem w firmie Cargo i to jest właśnie nasza niespodzianka dla dzieci, jako że bardzo lubią oglądać ten kanał. U nas w zasadzie leci cały czas playlista albo Kiki, albo Psi Patrol. Robimy im dzisiaj niespodziankę i chcemy odwiedzić przyczepę Kiki Świat. Mam nadzieję, że z takiej odległości mnie te nietoperze nie słyszały. Wracam do nich i jedziemy dalej.
O.
Już wiesz, Maja, co to za niespodzianka?
Tak. Tak. Oglądałem to, tata.
Co oglądałeś?
No to.
<laughs>
A tutaj
Jesteśmy, dojechaliśmy. To jest właśnie niespodzianka dla naszych dzieci. Dziwne uczucie tak oglądać to na żywo.
Ale duży kamper.
Jak Teoś, podoba Ci się taka duża przyczepa?
Tak.
Zajrzymy do środka? Jak Maja, fajna niespodzianka?
Mhm. Mama.
<laughs>
No.
No, chodźcie.
No wskakuj, panie przodem.
Takie same jak nas.
Ja. <laughs> Ale ekstra.
Taki sam jak nas.
Taki sam, no troszkę większy.
Dzień dobry wszystkim.
<laughs> Ekstra.
Ale to naprawdę dziwne uczucie tak stać w tej przyczepie.
Widziałem,
Co widziałeś?
a tutaj parkują.
Tak, zaparkowali tutaj.
My teraz są miękkie.
Wygodnie tu, Teodor? Tak.
Okno jest.
Tak.
Tyłu. Bananik Na rowery.
Naprawdę to takie <laughs> dziwne uczucie oglądać to z
Rowery.
Łazienka.
bliska. Czujemy się troszeczkę jak w muzeum, ale nie chodzi o wiek przyczepy czy coś takiego, tylko chodzi o to, że wiecie,
Mama, a ja tu jestem jak naszym cepie.
A czujesz się jak w naszej przyczepie.
to jest takie coś, wiecie, oglądacie kogoś na ekranie, oglądacie jakieś wnętrze i nagle możecie wejść, możecie dotknąć tego wszystkiego. Nie czujemy się tak, jakby to była ta prawdziwa przyczepa, tylko to była replika. Ale to jest chyba właśnie ta magia YouTube'a, że wszystko jest takie realne, wszystko jest rzeczywiste, tak? To nie jest nic nakręconego w studiu, tylko to jest coś, co się naprawdę wydarzyło. Rzeczywiście materace bardzo wygodne, te ośmiu.
Tutaj zegarek.
Zegarek jest? O ja! Ekstra!
Tutaj tu zegarek.
Tak, zegarek, a tu sławna półeczka.
Sławny piekarnik!
I sławny piekarnik.
Tata, mamo statu, a będzie
Tak. Można rozłożyć?
można.
To jest bardziej się zna na tej przyczepie niż ja.
Ekstra!
<laughs>
Mhm.
A tutaj taka. Tutaj takie coś.
A, czekaj, tu trzeba przycisnąć. Szafę, tak.
I tutaj można.
Tylko tam też nie wolno wchodzić.
A tutaj tolik jest.
Złożymy z powrotem.
A tu co jest, Teoś? Tu. Co tu jest?
Łazienka.
O, otworzę czy nie otworzę? A, to musi wyskoczyć.
Tam.
<laughs>
I tutaj prysznic.
Tak, jest prysznic. Ale na filmach widać, że ta przyczepa jest dużo większa. W rzeczywistości nie jest duża.
A, to jest magia obiektywu szerokokątnego.
Jeszcze to można otworzyć. Jeszcze to można otworzyć.
Też można, ale tam jest na rowery.
Zamykamy. Sławny opiekacz do pizzy, tak?
I tutaj piekać. I tu piekać.
Mhm.
Pizzy. A dwie pizzy.
O, w takiej przyczepie to można podróżować. Tak, nasza przyczepa to tylko tyle, co tu. Bez tego. <laughs>
Fajnie.
Fajnie jest. Podoba ci się też taka przyczepa?
Fajnie. A tutaj takie coś. A jeszcze tata, tata, chodź. Co to? Tutaj stolik.
A, tu jest schowany stolik. O, czekaj.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uwaga.
Patrz.
Tu w podziękowaniu za to, że mogliśmy przyjechać, zobaczyć waszą przyczepę, jeżeli nas ogląda rodzina Kiki Świat.
Mamy dla was mały podarunek. Zostawimy go w przyczepie, tak żebyście mogli, odbierając przyczepę, zobaczyć sobie, co jest w środku, coś specjalnie od nas.
Tutaj można
To co, robimy kolację?
<laughs> Nie?
Akurat jest już taka pora.
fajnie. I tutaj można otworzyć.
Lody.
I kubeczki tu są.
Kubeczki tu są ekstra.
Nie, kubasy.
A kiełbasy, aha.
Taka kuchnia by się nam przydała, można gotować na stojąco, przynajmniej ja.
Taty. Ej, to...
<laughs>
Zobaczcie tu.
Super, wygoda.
No, trochę mniej kłopotliwa jak nasza przyczepka. My musimy się upychać zawsze. Część rzeczy mamy w samochodzie, część rzeczy w przyczepie.
Było łóżko. No, tu była półka i tu było łóżko.
A tutaj mnogość szafek, schowków, no naprawdę to jest fajne. No i to, że można pospacerować po przyczepie w razie czego. No i oczywiście toaleta w środku w przyczepie. To naprawdę wielki luksus, mówię wam. To jest coś, czego brakuje u nas.
Tam są super.
Dzieci dzwonią do dziadka.
Tak, tak,
Maja oprowadza dziadka po przyczepie Kiki. A my powoli musimy się zwijać. Nie wiedzieliśmy, że droga nam zajmie tyle. Liczyliśmy, że będziemy godzinkę wcześniej. Znaleźliśmy niedaleko miejsce na nocleg. Także udajemy się teraz tam.
Nie wiem.
Maja nie poprzestaje na przyczepie. Pokazuje dziadkowi wszystko, co jest na placu.
Gdzie?
A tu dostaliśmy właśnie od obsługi naklejki. Tak, Love Cargo i kolorowanki dla dzieci. Idziemy nakleić?
Na oknie.
Na oknie? Nie, nakleimy z tyłu.
Tu oknie.
Gdzie nakleimy?
Tutaj. I tylko to okno.
Gdzie przyklejacie?
O, czekaj, Maja przykleja tu.
Ja tutaj.
Gdzie nakleić? Tata trochę przyczyści. Okej, naklejaj. Super! Pakujemy się, bo noc nas zaraz zastanie. Pa, pa! <laughs> Jedziemy właśnie na kemping. Jak widzicie, zrobiło się już mega ciemno, a jest dopiero wpół do szóstej, 17:24 dokładnie. A jednak w listopadzie to już te noce zapadają szybko. Byliśmy właśnie odebrać kluczyk od pola. Okazuje się, że będziemy tam sami. Tutaj mamy. Będziemy nocować na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Także mamy całe pole dla siebie do dyspozycji. Jedziemy. Wiecie co? Zbłądziłem. <laughs> Jesteśmy gdzieś pomiędzy polami na polnej dróżce. Poświecę wam, tak wygląda to przed nami. <laughs> Ciemność, ciemność, dziury, muldy. Ale po prawej stronie mamy jezioro, czyli nie jest źle. Po lewej stronie są jakieś światła. Myślę, że gdzieś dojedziemy tą drogą. Przygody muszą być. Udało się, jesteśmy, znaleźliśmy szlaban. I pojechaliśmy trochę dookoła, ale w sumie nie jest źle, bo jesteśmy na miejscu. I wjeżdżamy na nasze wipowskie pole kempingowe tylko dla nas. A wiecie, w ogóle tak szukaliśmy jakiegoś noclegu w okolicy. Żaden kemping poza tym nie jest otwarty o tej porze roku. Zaczynamy się rozstawiać. Mamy tu stanowisko. Dzisiaj dużo wam nie pokażemy, bo jest ciemno. Właśnie podpięliśmy się, czy podepniemy się pod prąd. Dobrze są zwykłe gniazdka, bo się przestraszyłem, że tylko te duże. Ok. Zamykamy skrzyneczkę. Prąd podłączony. Włączamy farelkę. Tym razem oprócz grzejnika wzięliśmy sobie farelkę, żeby szybko nagrzać wnętrze przyczepy, a później przełączymy się na grzejnik. Na razie w środku mamy <laughs> 9 stopni, na zewnątrz pokazuje 16,5. Coś się chyba sknociło.
A nie tu 16?
No nie. <laughs> Temperatura zewnętrzna.
Aha.
Coś się chyba termometr nam sknocił. A ile stopni w samochodzie? 8 na zewnątrz. No, jesteśmy finałowo rozłożeni. Jak widzicie, postanowiliśmy rozłożyć sobie przedsionek. W samą porę, bo zaczął padać deszcz. Teraz zajmę się przygotowaniem jakiejś kolacyjki. Nie braliśmy dzisiaj szafeczki. No, stwierdziliśmy, że na jedną dobę nie będziemy jej targać. Zaraz sobie wstawimy kiełbaski na kolacyjkę. Zapniemy kartusz. Odpalimy, jak wszystko zaparowało. Wrzucimy kiełbaski i zalewamy wodą. Kiełbaski się zagotowały. Aż paruje wszystko. Wyłączamy płomyczek. Komu keczupiku?
Pokroić ci?
Maju?
Ja sam.
Już.
To jest zapikantny.
Proszę. Uj.
Tato.
Co?
<laughs> Pikantny.
Tutaj? Mam twój keczup. A kto to?
Kepot. Ja mam jeszcze.
A my chcemy z kiełkami.
Z kiełkami. Termometr nam się ustabilizował. Mamy 10 stopni na zewnątrz, 22 w środku. Ale patrzymy, <laughs> że mamy jeszcze czas letni. Musimy sobie przestawić. Która jest godzina?
20.
20:52.
Jak możecie zauważyć, tak jak poprzednio położyliśmy sobie karimatę za głowami, tak żeby nie ciągnęło nam zimno od ściany. I tak samo zrobiliśmy pod tylną szybą, bo jednak od tej ściany, jak mówiłem, nie mamy izolacji, mamy tylko laminat, troszeczkę ciągnie. A w ten sposób śpi się całkiem przyjemnie. Nastał nowy dzień, piękny, słoneczny. Trochę Wam pokażemy okolice, w której dzisiaj nocowaliśmy. Tak wyglądają stanowiska dla przyczep, dla kamperów.
Idziemy tam.
Pole wydaje się całkiem przyjemne. Jest dużo zieleni. Mamy tutaj plac zabaw, siłownię, wiatki, żeby coś sobie zjeść i plażyczkę. Zaraz Wam wszystko pokażemy. Mogłem ubrać kurtkę, bo jest naprawdę zimno. Co, syneczku?
Mama się.
Siłownię tam. Chodź, zaraz pójdziemy na siłownię.
Telefon.
Mhm.
Jest taki jeszcze. Taki tata.
No, teren jest bardzo przyjemny.
Taki jest.
Możecie wyszukać to miejsce pod nazwą Owocowa Plaża, ale na pewno podlinkuję Wam to pole w komentarzu. Ale woda się spieniła.
Tata.
No, chodź zobaczysz pianę, synek, z jeziora. Wczoraj mocno wiało. Na brzeg wyrzuciło sporo piany. Siadamy na arbuzie?
Czy mokro?
O, mokro.
Kladowa.
Zobacz, jakie fajne jabłuszkowe stoliki.
Mokre.
No mokre niestety.
Tato. To jak dla was.
Bardzo przyjemne miejsce. Tu jest boisko do piłki nożnej, siłownia i plac zabaw.
Proszę.
Świetnie, dziękuję.
Przytuj się.
Od razu lepiej. Dziękuję bardzo.
Proszę. Ale super.
Wyjdziemy po cichu zobaczyć, jak tam Mai idzie w szkole.
Żeby te hulajnogi, no nie wiadomo, jak je teraz zakwalifikować, bo tak, rowery to nie są, motorowery też nie i nie jest to pieszyk, tak? Czy hulajnogą wolno jeździć po drodze do rowerów, czy nie wolno, czy wolno jeździć po chodniku, tak? Jak taka hulajnoga może jechać 20 na
Właśnie na technice przerabiają zasady ruchu drogowego. Fajne jest to zdalne nauczanie, nie trzeba być w domu, można sobie jeździć, zwiedzać i jednocześnie nie tracić dni w szkole.
Jabłka, groszka i malina.
Świetnie! Idziemy właśnie na pomost. Są na końcu lunety obserwacyjne. Może są czynne i będziemy mogli przez nie popatrzeć.
Zobacz, jak fajnie.
Fajnie, że jest wysokość dla dzieci i wysokość dla dorosłych.
To zapożyk.
No, spojrzę.
Ludzie Plaża tam. Tam. Baba.
Zobaczymy. Jest jakiś budynek, tak dla porównania. Tak widać przez lunetę, a tak widać normalnie. Jest miejsce na ognisko, także w letnie dni musi być tu naprawdę super. Tu mamy toj toj. O, otwarty. No toj toj jak toj. Dobrze. Bo zastanawiałem się, gdzie zrzucimy kasetę. Niestety o tej porze roku nie ma kontenera sanitarnego, który, tak wydaje mi się, stał tutaj. Jest tu przyłącze elektryczne, przyłącze do wody i rury kanalizacyjne, więc musiał być to kontener. A teraz idziemy zrobić jakieś śniadanko. A po śniadanku zdjęliśmy przedsionek, kiedy Maja jeszcze była w szkole, odrabiała lekcje. Przygotowaliśmy przyczepę do jazdy. Teraz idziemy troszeczkę wybiegać z dziećmi. Czeka nas jakieś 350 km drogi. I pakujemy się do Marzenki i ruszamy. I wiecie co? Mała zmiana planów. Nie wyjeżdżamy teraz. Właśnie wsiadłem do samochodu, chciałem podpiąć przyczepę, ale okazało się, że akumulator mam rozładowany. Poszedł sygnał rozładowanego akumulatora, nie wiem dlaczego, ale mniejsza z tym. Mam prostownik od tego akumulatora w przyczepie, więc jeszcze raz podepniemy się do prądu i podładujemy sobie trochę akumulator. I podłączamy prostownik. No dobra, minęła chwilka czasu. Zobaczymy. Nie. Uwaga. Jest! Udało się. To możemy zwinąć wszystko. I znowu odłączamy. Zamykamy skrzyneczkę.
Przyjechaliśmy właśnie zdać kluczyk od szafki z prądem. I teraz pytanie do Was. Jak myślicie, ile zapłaciliśmy za tą dobę? Ja sobie wejdę do samochodu, a Wy się zastanówcie. 18 zł za dobę. I uwierzcie mi, to nie jest cena sezonowa. A widzieliście, miejsce jest naprawdę fajne. No dobra, jedziemy do domu.
Nie, jeszcze to ma.
Jesteśmy niedaleko Skwierzyny. Zatrzymaliśmy się na takim małym przydrożnym parkingu. Trochę pospacerować, troszeczkę się wyprostować i pooddychać. Ale jest tu mega głośno. Czegoś tutaj nie rozumiem, powiedzcie mi, czy wy też. Zobaczcie, ile tu wszędzie leży śmieci w lesie, a śmietnik jest tuż przy parkingu. To jest niepojęte. Zobaczcie, jak daleko komuś się chciało wyrzucać śmieci, a wystarczy przejść te kilka metrów lub zatrzymać się przy śmietniku. Znowu zrobiliśmy pauzę, przejechaliśmy za Gorzów. Jesteśmy na trasie S3 na Mopie w Marwicach. Zatrzymaliśmy się do toalety i troszeczkę orzeźwić się przed dalszą jazdą. Temperatura w tej chwili to 3 stopnie. A ja jeszcze chciałem przetrzeć sobie lampy. Bo wiecie co, troszeczkę się już zabrudziły.
I słabo widzę do przodu. Nie gaszę silnika, bo boję się, że coś z akumulatorem jest nie tak i że dalej nie odpalimy. A tu to bym musiał się nakombinować z ładowaniem akumulatora. Widać, nie widać? Widać. Zobaczcie, jakie brudne lampy. Troszeczkę przetrzemy. Ta chusteczka nawilżana nie jest do tego dobra, ale może jeszcze czymś przetrę. Na sucho. A druga jak tam? Od razu lepiej. Albo mi się wydaje, nie wiem czy to widać, albo mam dwa kolory kloszy. Ten jest bardziej, oj, ten jest bardziej czerwony, a ten bardziej różowy. Nie wiem, czy to widać na filmie, czy to może mi się tylko tak w oczach mieni, ale chyba rzeczywiście. No nic, trzeba będzie zamówić dwa nowe klosze, żeby były w tym samym kolorze. Jesteśmy już wszyscy w środku. Do domu zostało nam 163 km. Także jak na dziś to już się z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!
Pa!
Dobranoc!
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 <laughs>